Dobrze.
Jak myślisz, na ile kasy wycenia twoja żona rok waszego małżeństwa? Na ile ona wycenia rok spędzony z tobą?
O, ale nie, no to czekaj, do precyz... ale jak wycenia? To znaczy...
No te straty moralne, wiesz, zniszczenie.
A, oje, to panie, to niepoliczalne.
No bo słuchaj, jest, jest nowy program społeczny i to jest tak, żebyśmy byli precyzyjni.
Okej.
Obywatelski projekt ustawy wpłynął do Senatu.
Dobrze.
Senat nad tym aktywnie pracuje.
Dobrze.
Jest, jak to wszystkie transfery spo, społeczne, popierany bardzo mocno przez senatorów oraz posłów Prawa i Sprawiedliwości.
Okej.
I ten, ten program ma roboczą nazwę pięć tysięcy plus.
Oryginalnie, oryginalnie lecimy.
Nie pięćset.
No.
Do kogo trafią te pieniądze? Słuchaj, zakłada, że jest to świadczenie wypłacane małżeństwom, które dobiły do pięćdziesięcioletniego stażu z jedną.
No. Mhm. Okej. Czyli czekaj, no zakładając, że, zakładając, że bierzesz ślub gdzieś w wieku dwudziestu pięciu lat i czyli możesz mieć siedemdziesiąt pięć, kiedy dostaniesz to świadczenie.
Tak? Tak.
Ale to jest jednorazowe czy miesięczne?
Jednorazowo w pięćdziesiątym roku. Dalej pamiętajmy, że mówimy o projekcie ustawy.
No. No.
W pierwszym roku, w sensie w pięćdziesiątym roku nabywasz prawo, składasz wniosek, dostajesz pięć tysięcy.
Mhm. No. Mhm. Mhm.
Kolejny wniosek możesz złożyć za pięć lat,
Czyli w pięćdziesiątą piątą rocznicę.
pięćdziesiątą piątą rocznicę i wtedy dostajesz o pięćset więcej.
Dobrze. Czyli pięć pięćset dostać. Czyli możesz raz dostać pięć, a potem pięć pięćset znowu.
Czyli pięć pięćset. Tak.
Dobra, dobra.
No i później w wieku sześćdziesięciu lat małżeństwa masz sześć tysięcy, później sześć tysięcy pięćset i tak dalej, i tak dalej, nie?
To warto, warto w tym małżeństwie wytrwać. No. Aha. No, no, no. Mhm.
No.
To znaczy ja ci powiem tak, nie wiem, czy gdzieś tam się dogrzebałeś do takiego elementu, tam jest tam ocena skutków re- regulacji, bo tam powinno być napisane, ile takich małżeństw w Polsce jest z pięćdziesięcioletnim stażem, bo moim zdaniem chyba niewiele.
Tak. Myślisz?
No, pięćdziesięcioletni staż? No proszę cię.
Czemu ten projekt ma służyć?
Mówisz temu swojemu dziecku, słuchaj, jak ty z żoną wytrwasz pięćdziesiąt lat, to pięć koła dostaniesz. No jakby jest coś, jakby jest jakaś motywacja, nie?
Marcin, <laughs> pięćdziesiąt lat, czyli to wychodzi ile stuwa rocznie?
Tak. No, sto złotych rocznie. Czyli wychodzi dziesięć złotych miesięcznie, osiem tam trzydzieści miesięcznie.